Witajcie kochani, w tym filmiku chciałabym ogłosić serię Fan mail. Będziecie mogli wysyłać mi różne paczki, listy czy cokolwiek tam wam przyjdzie do głowy. Ten filmik mogłam zrobić już dawno, ale nie czułam takiej wielkiej potrzeby. No ale skoro widzowie zaczęli sami do mnie pisać yy, z propozycją, czy mogliby mi wysłać jakąś paczkę, czy ewentualnie list, to tak zaczęłam podawać adres i tak się złożyło, że trochę się tych paczek nazbierało. Więc pomyślałam, że skoro wy też chcecie mi coś wysłać, to śmiało. Mój adres e-maila będzie podany w opisie, więc śmiało możecie do mnie napisać i tam już się powoli zgadamy. <laughs> Wszystkie paczki, które mi wyślecie, będą oczywiście nakręcane. Odcinek pierwszy, drugi, trzeci, to już zależy, ile tego będzie. <laughs> Także no, możecie tak jakby być w moim filmiku, <laughs> tak, wasze listy, podpisy. A, i koniecznie, jeżeli do mnie napiszecie na mój adres e-mail, to proszę, żebyście mi podali też nazwę swojego kanału, ewentualnie link do niego, żebym mogła wiedzieć, kim jesteście i tak dalej. I, i was odwiedzić, obejrzeć wasze filmiki, bo ja o widzów dbam, dbam o wszystkich. <laughs> No dobrze, no to pa pa i no, czekam. <laughs> Oczywiście do niczego nie zmuszam. <laughs> Hmm, koko! <laughs>